Przy mikrofonie Paweł Kmiecik, gościem Dnia Radia Zawiercie w piątek dziewiątego października jest pani Ewa Mićka, radna Rady Miejskiej w Zawierciu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam wszystkich oglądających i słuchających.
Zanim wyjaśnię, tak mówiąc trochę może dziwnie, powód wizyty, to oczywiście zapraszam panią radną zawsze i wszędzie, zresztą tak jak i pana prezydenta, i korzystając z okazji standardowo, panie prezydencie, dwudziestego piątego lipca wysłałem maila do pana naczelnika Wydziału Komunikacji Społecznej, pana Patryka Drabka, tego samego dnia do pani Moniki Polak-Pałęgi, rzecznik Urzędu Miejskiego w Zawierciu.
Zapraszamy, panie prezydencie.
dziewiątego września ponowiłem tego maila i wtedy nawet odpisano mi, żebym sprecyzował tematy, więc bodajże pierwszego albo drugiego października tematy sprecyzowałem, czy bardziej może zagadnienia, które chciałbym z panem prezydentem poruszyć, a więc panie prezydencie, proszę się nie dać prosić, trzy miesiące niedługo będą, jak pana zapraszam. Oczywiście także panią Justynę Miszczyk zapraszam. Dobrze, ale żeby już nie było komunikatów dłuższych niż wywiad, to <laughs> przejdźmy do rzeczy. Pani radna, pani i myślę, że to będzie ważne, ważne powiedzenie czegoś na początku. Po odsłuchaniu wywiadu z panem starostą zawierciańskim Gabrielem Dorsem, pani wyraziła chęć ad vocem wypowiedzi na antenie Radia Zawiercie i to ważna informacja, ponieważ chcemy też dyskusję publiczną kształtować i do niej zachęcać, więc bardzo serdecznie zachęcamy. Jeśli na przykład któryś z radnych, powiedzmy z opcji politycznej prezydenta Zawiercia nie zgadza się z tym, co mówimy na antenie Radia Zawiercie, bardzo proszę o ad vocem i bardzo proszę śmiało przyjść także do, na antenę, no może nie, nie na antenę Radia Zawiercie tak fizycznie, bo wtedy to <laughs> trzeba było policję wzywać, ale na antenę do wywiadu. Dobrze, to już teraz bardzo poważnie. Pani radna, no to jakie ad vocem chciała pani powiedzieć?
Słuchając wywiadu pana Gabriela Dorsa, który powiedział, że jest wytrawnym politykiem, może nie wytrawnym, ale że jest politykiem i ktoś, kto mówi, że politykiem nie jest, to kłamie. Chciałabym panu Gabrielowi powiedzieć i wszystkim państwu, że jeżeli się uchodzi, czy ma się aspiracje do tego, żeby politykiem być, to wypadałoby informacje, które się podaje jako pewnik, bo ja nie mówię tutaj o tym, że ktoś mówi, że gdzieś coś słyszał, czy że to są plotki. Wypadałoby informacje, które się podaje i które można sprawdzić, sprawdzić po prostu.
Dlaczego pani zdaniem starosta nie sprawdził?
No nie sprawdził, powiedział tutaj u pana w wywiadzie, że dostałam siedemdziesiąt procent podwyżki za czasów prezydentury pana Witolda Grima. Otóż to jest nieprawda.
Zastanawiam się, czy nie wystąpić na drogę sądową przeciwko panu staroście. Oczywiście takie sprawy ciągną się kilka lat. Natomiast pan starosta powinien zważać na słowa. Podwyżka była dla wszystkich pracowników taka sama. Nigdy nie dostałam żadnej podwyżki indywidualnej. Nigdy. Bo ówczesny zarząd takiej polityki nie prowadził. Nie byłam w żaden sposób faworyzowana. Poza tym pan Gabriel Dors powinien, jak nikt inny, ponieważ też miał do czynienia z wymiarem sprawiedliwości, co wszyscy wiemy,
Mówimy, myślę, że można to powiedzieć wprost. Zrzekł się mandatu radnego po tym, jak prowadził samochód pod wpływem alkoholu.
został skazany. I chyba z... tak.
Nie, nie przekręciłem nic. Tak, to było, to było chyba z dwanaście lat temu, trzynaście.
Tak to jakoś było. No było to jakiś czas temu, tak? Ale ma takie doświadczenia i powinien wiedzieć, znaczy on tutaj już mnie skazał. Wydał wyrok. Ja na jego miejscu poczekałabym na to, co powie sąd. Co powie sąd, co powie prokuratura, bo e, mówienie o tym, że naruszyłam e, obowiązki pracownicze, jest nadużyciem, dlatego że i kłamstwem, dlatego że tak naprawdę w pozwie nie zarzucono mi żadnego naruszenia. Po prostu mnie zwolniono, bo chciano mnie zwolnić. I tyle. Jeżeli sąd wykaże inaczej, to wtedy pan Gabriel Dors będzie tutaj mógł przyjść i z czystym sumieniem tak powiedzieć. Natomiast do czasu, kiedy sąd nie wyda swojej opinii, pan Gabriel Dors powinien miarkować swoje słowa. A jeżeli już coś mówi na temat moich zarobków, to powinien to bardzo łatwo można to sprawdzić w oświadczeniu majątkowym.
Powiedziała pani o tym, że nie siedemdziesiąt procent, to ile wszyscy mieli podwyżki?
Wie pan co, ja...
sześćdziesiąt pięć czy jeszcze mniej?
<laughs> Tam było kilka procent. Tak jak wszyscy, bo no, Wodociągi to jest spółka, która tak naprawdę no, ma tam jakiś, jakąś część działalności taką komercyjną, ale to ona nie zarabia tak naprawdę. I jakichś pieniędzy dodatkowych. I powinna to bilansować, no powinna wychodzić na zero teoretycznie. Chociaż z tych wszystkich zysków no, jakieś inwestycje robi po prostu, które osiąga. Tam trzeba naprawdę bardzo oszczędzać. Bardzo. Wydawać bardzo, każdy grosz bardzo tak rozważnie. Ja pamiętam, jak to, jak to, jak to było.
E, widziałam też, e, jak przyszedł nowy zarząd, jak to zaczęło wyglądać. Więc ja się nie dziwię, że tam tak jest, jak jest.
A jak to zaczęło wyglądać, jak przyszedł nowy zarząd?
Natomiast jeżeli chodzi o podwyżki, proszę,
Jak to zaczęło wyglądać, jak przyszedł nowy zarząd?
no rozrzutnie, rozrzutnie. Ja pamiętam, że myśmy nawet oszczędzali na zakupach do sekretariatu, czyli przysłowiowych ciastkach, herbacie, kawie. Nawet na tym oszczędzaliśmy. Natomiast no później, wie pan, trudno oczekiwać od kogoś, kto, komu nigdy niczego nie brakowało i kto nie ma doświadczenia z tym, że może mu czegoś zabraknąć. Tak? Trudno oczekiwać, że będzie nagle oszczędzał. Ktoś, kto jest przyzwyczajony do tego, że może wydawać, to będzie wydawał.
Mówi pani teraz o konkretnej osobie czy o instytucji?
O konkretnych osobach, które kierują instytucją.
A komu nigdy nie brakowało niczego? Obecnemu prezesowi R P W I K?
Myślę, że zarządowi tak.
No ale pan Bogusław Piotrowski kiedyś powiedział ostatnio przy okazji spotkania z pracownikami, że był taki czas, że musiał, ile? Nie pamiętam kwoty, czy dwa tysiące też za to przeżyć, czy półtora tysiąca?
No to powinien, jeżeli tak jest, jeżeli tak było,
No chyba nie był prezesem od samego początku.
<laughs> to powinien, to powinien rozumieć ludzi, którzy teraz zwracają się do niego o podwyżkę i proszą go o to, żeby uwzględnił ich żądania. Powinien to zrozumieć.
No ale będzie też łyżka dziegciu.
Jest jeszcze jedno, jest już bilans finansowy spółki i no można sobie zobaczyć, jak to wygląda, tak?
Proszę. Pani go oglądała.
No tam jest chyba trzysta tysięcy zysku, z tego co wiem. Wcześniej to chyba były około miliona. Ja wiem, że tam są różne sytuacje, bo rzeczywiście tutaj muszę przyznać rację, że różne opłaty no faktycznie się zwiększyły, jeżeli chodzi o wywóz yy, na przykład z kratek, no ale czeka nas na pewno podwyżka taryf.
No ale trochę też, żeby nie było tak zupełnie kolorowo, to ponad miesiąc temu, kiedy była pani gościem Dnia Radia Zawiercie, mówiła pani wtedy o tym, że pani Justyna Miszczyk chyba prawdopodobnie, to było ze słowem prawdopodobnie mniej więcej, czy ze słowem pokrewnym sugerującym prawdopodobieństwo, niepewność, tak, że pani Justyna Miszczyk jest matką chrzestną bodajże dla jednego z dzieci prezydenta Zawiercia Łukasza Konarskiego.
Mhm. Tak, o plotkach, wiem, co pan chce powiedzieć. Mhm.
Pani prezydentowa pani Anna Konarska na Facebooku dość ostro też się wypowiedziała pod pani wpisem, że to plotka, no więc trochę mógłbym odbić piłeczkę, że takie informacje trzeba sprawdzać również po obu stronach.
Mhm. Oczywiście. To znaczy, wie pan, y, oczywiście, że tak, y, natomiast Jeżeli jest mi pan w stanie powiedzieć, jak można sprawdzić, czy ktoś jest czyimś chrzestnym, to, to ja chętnie to zrobię.
No trzeba byłoby mieć chyba mocny układ z proboszczem albo, albo zapytać prezydenta wprost.
<laughs> Dokładnie. Poza tym ja powiedziałam, że to są plotki, tak? I dobrze, że one zostały wyjaśnione, wydaje mi się, bo te plotki docierały do mnie z bardzo wielu, z bardzo wielu miejsc. Wydaje mi się, że nawet i dla prezydenta dobrze, że wyjaśniła się sytuacja, że, że nie jest, tak? Natomiast, przepraszam, jeżeli chodzi o sytuację moją, no to łatwo było sprawdzić, zanim się coś powiedziało. Bo oświadczenia majątkowe są na stronach.
Żeby nie było, nie chcę żadnego proboszcza obrazić, znaczy z pewnością żaden proboszcz by takich informacji nie podał, bo to jednak są tajne informacje i z pewnością nie.
Mm-mm. Oczywiście, że nie. A czy uważa pan, że jak gdybym zapytała pana prezydenta, czy, czy żony pana prezydenta, to by mi odpowiedzieli? Nie sądzę.
To zależy, czy się zakłada, że pan prezydent zawsze mówi prawdę, czy nie.
No, <laughs> to jest już inna kwestia.
Powiedziała pani, powiedziała pani również, czy napisała, napisała pani, że chyba tyle kłamstw nie słyszałam pod wywiadem z panem starostą. Jakieś jeszcze inne kłamstwa pani zdaniem były?
No przykład, przykład. Może to są, no kłamstwa miałam na myśli tutaj to, co powiedział o mnie, natomiast jeżeli chodzi o inwestycje, na przykład, bo tutaj pan Gabriel Dors chwalił się, że nigdy tyle inwestycji nie było. Nie powiem, chyba powiedział, że za czasów pana Ryszarda Macha, który był z Zawiercia, więc chodziło mu o to, że powiat inwestuje w Zawierciu dużo pieniędzy. No ale zarówno w mieście, jak i w powiecie wszystkie inwestycje, które teraz się dzieją, są zasługą poprzedniej kadencji. To wszystko jest kontynuacja. Więc ja y, może się mylę, ale nie kojarzę żadnej inwestycji w mieście, która byłaby nowa.
No z Funduszu Dróg Samorządowych to są nowe, ale fakt, T A Z nowe, autobusy nowe, Bike and Ride.
Ale te duże, bike and ride.
No nie udało się uzyskać dotacji, bo był składany wniosek jeszcze za kadencji pana prezydenta Witolda Grima i chyba, nie wiem na ile ten wniosek został zmieniony, ale złożony ponownie już za obecnej kadencji.
Tak, tak, tak. Tak, więc to są wszystko kontynuacje i ja oczywiście z niecierpliwością i z wielką nadzieją czekam, że zarówno pan prezydent Konarski, jak i pan starosta Gabriel Dors za kolejne trzy lata będą mogli się pochwalić swoimi dużymi inwestycjami, które zrealizują no pan Dors w powiecie, a pan Konarski w mieście. I wtedy zarówno pan Konarski, jak i pan Dors będą mogli mówić, że coś zrobili, że to są ich inwestycje. Ja naprawdę mam wielką nadzieję, no było nie było. PiS jest teraz u władzy. W Zawierciu y, Koalicja PiS rządzi. Wiadomo, że pan Konarski współpracuje z panem Gabrielem Dorsem i tak naprawdę wszystkie rzeczy, które w Zawierciu się dzieją, no dzieją się w porozumieniu tej koalicji. No nie oszukujmy się, no tak jest. I zakładam, że będą się za jakiś czas panowie mogli pochwalić równie dużymi sukcesami, którymi chwalą się teraz, realizując jakby no zadania, które zostały w poprzedniej kadencji zapoczątkowane.
Myślę, że no trochę tych drogowych inwestycji się rozpoczęło. Jest projektowana obwodnica, ulica Piłsudskiego, inne remonty dróg, więc
Oj, obwodnica to jest jeszcze, to można by historię tej, <laughs> ale bardzo się, ja naprawdę się bardzo cieszę, bardzo się cieszę.
no ale już podpisali umowę, już projektują. Chociaż nie będzie mieć węzła na Grunwaldzkiej.
No ja, znaczy tak, ja w ogóle <laughs> chciałabym, żeby ta obwodnica powstała. Po prostu. Bo każdy jakiś kamyczek do tej obwodnicy typu zróbmy jeszcze jeden węzeł, zróbmy to, może w mojej ocenie może przedłużyć tą inwestycję lub ją zablokować, no bo, no bo trzeba na to dodatkowych pieniędzy. Tego się boję, że jeżeli byłaby, byłby, byłaby taka wola, żeby gdzieś ten węzeł powstał, no to będzie się to wiązało z, tak mnie się wydaje na logikę, z jakimś wstrzymaniem prac, no bo wiadomo, że projekt chyba tego węzła jest, on tylko został wykreślony z tego projektu, no więc nie wiem, jak to ym, wygląda od strony technicznej, czyli od strony przetargu, od strony realizacji, no bo tutaj to trzeba mieć na względzie, czy będzie musiał być ogłoszony nowy przetarg, no bo węzeł wejdzie na przykład y, do realizacji. Tego nie wiem, tego się boję.
Pani radna, to jest czas na jeszcze jedno ad vocem, jeśli pani coś jeszcze chciała do starosty się odnieść.
No jeszcze chciałabym tutaj panu staroście powiedzieć, że to, co mówił o kwestii R D F-u na przykład. No panie redaktorze, czy pana nie dziwi, że pan starosta, który jest w koalicji z panem prezydentem, a od dziesięciu lat, jak to pan starosta, to już teraz ponad dziesięć, jak to pan starosta był, e, uprzejmy powiedzieć, na pierwszej sesji powiatowej, współpracuje z panem prezydentem, czyli to już będzie ponad dziesięć lat. Pan starosta jest starostą całego powiatu, zakładam, że również i Zawiercia. Więc nie dziwi pana to, że pan starosta z tego miejsca mówi, że on nie zapoznał się jeszcze z z, z tym zadaniem. On nie potrafi nic na ten temat powiedzieć. No, ja sobie nie wyobrażam sytuacji, w której ktoś, kto współpracuje w koalicji, mowa jest o dużej inwestycji w mieście Zawiercie, o rzeczy, która będzie wpływała na mieszkańców, bo na pewno będzie, na ich życie i komfort tego życia, że pan starosta o tym nie wie, bo pan prezydent mu tego nie powiedział i z nim na ten temat nie rozmawiał. No dla mnie to jest nie do pomyślenia i pan wybaczy, ale wydaje mi się, że jest to nieprawda.
Bardzo mi się podoba ten chwyt erystyczny, czy pana to nie dziwi? Ja powiem pani, mnie to i wszystko dziwi, i mnie nic nie dziwi. No ale widocznie to jest wykaz ewidentnego zaufania wielkiego starosty do prezydenta, że prezydent dobrze wie, co robi, wszystko jest wspaniałe.
Druga sprawa, jeszcze odnośnie... Nie, panie redaktorze, no to niech mi, ale niech mi, ale to niech sobie pan zada inne pytanie.
Nie wierzy pan w zaufanie starosty do prezydenta?
Pan starosta z tego miejsca bardzo szeroko powiedział o sprawie Bocianówki. Oczywiście zostawił decyzję panu prezydentowi, ale znał sprawę, wiedział, o co chodzi. No jeżeli pan starosta interesuje się i wie o sprawie Bocianówki, to przepraszam bardzo, no to budowa instalacji do produkcji paliwa alternatywnego na sto tysięcy ton odpadów,
Ale, ale tylko osiemdziesiąt przywiozą spoza Zawiercia.
tylko osiemdziesiąt.
dwadzieścia będzie z Zawiercia. To nie tak źle, tylko osiemdziesiąt.
Nie wiem, Damian, Świder- Damian Świderski chyba to liczył i tam, e, nie chcę tutaj ja, e, <laughs> ja za nim powtórzę, że tam mu wyszło chyba, że ponad sześć tysięcy e, samochodów będzie musiało tutaj e, przyjechać. Ponad sześć tysięcy ciężarówek.
Ale pan prezes Z G K na Komisji Budżetu i Gospodarki powiedział, że to będą samochody większe niż te, które wożą śmieci obecnie z całej stron Polski, więc będą cięższe, ale będzie ich mniej.
No jakie to ma znaczenie? Cięższe. Aha, no to powiedzmy, że <laughs> o ile mniej.
No właśnie tego nie powiedział jeszcze.
No właśnie, to wszystko da się policzyć. To będzie jedna z większych instalacji w Polsce, jak nie największa. Tu spłyną śmieci z całej Polski i wydaje mi się, że niestety nie tylko. I jeżeli ktoś mówi, że, ja już to mówiłam zresztą na sesji, jeżeli ktoś mówi, bo to tak ładnie brzmi R D F, plastik, no bo to się, to się komuś z tym kojarzy. Oczywiście, że tak, bo plastik ma dużą kaloryczność, bo R D F się produkuje ze wszystkiego, co ma kaloryczność, ale to nie jest tylko plastik. Tam się dorzuca różne rzeczy, również które mają kaloryczność. To może być wszystko. Plastik jest podstawą, natomiast dorzucać można tam różne rzeczy.
Pani radna, była pani radną wtedy, jak Ryszard Machuch był prezydentem Zawiercia i też pan starosta wspomniał o tym, że dlaczego wtedy nie zwoływano sesji nadzwyczajnej, jak Kmicica.
Mhm. O, <laughs> ciekawy temat.
Jak do Kmicica się, że tak powiem, do... Kolokwialnie mówiąc, doczepiano ich. Ostatecznie doprowadzono do tego, żeby Kmicic się wyniósł z tamtego lokalu. To, no to właśnie, czemu pani wtedy nie zwołała sesji nadzwyczajnej?
No bar- bardzo dziękuję za to pytanie, bo w sumie też miałam o tym powiedzieć i troszeczkę o tym zapomniałam.
Panie redaktorze, pan starosta powiedział tutaj, że prowadzi jego żona mały sklepik. I prowadzą to na swoim terenie, prawda?
Ale poza gminą Zawiercie, w gminie Kroczyce.
No, ale to akurat nie ma to znaczenia dla mnie, bo no, gratuluję, chciało się pani i ja wiem, jaki to jest ciężki kawałek chleba, naprawdę, więc wielki szacunek za taką działalność. Natomiast ja nie o tym chciałam powiedzieć. Chciałam po, jakby przykład podać, że jeżeli by do pana starosty, on to prowadzi na swoim terenie. No i tutaj jest taka analogia, że sklep Kmicic to nie był, to nie jest własność gminy Zawiercie. Teren nie jest własnością gminy Zawiercie. Teren jest własnością spółdzielni mieszkaniowej Zawiercie. I to spółdzielnia mieszkaniowa wypowiedziała panu Zamorze.
No tak, ale tam jakieś konszachty rodzinne były.
Więc jakby to tutaj my, ja do końca nie znam tej sytuacji. Pan Zamora był chyba, w, nie wiem, czy był wtedy radnym powiatowym wówczas, czy już nie był. Nieważne. W każdym bądź razie no my jako rada możemy mieć wpływ na coś, co jest własnością gminy. Nie możemy wpływać na coś, co nie jest własnością gminy. W sprawie Bocianówki my możemy się wypowiedzieć. My możemy mieć swoje zdanie. My możemy pana prezydenta do pewnych rzeczy próbować zobowiązać. Natomiast w sprawie Kmicica nie mieliśmy nic do powiedzenia, bo to nie był majątek gminy. To był majątek spółdzielni, czego już tutaj pan Dors nie powiedział. I analogicznie, gdyby panu Dorsowi ktoś przyszedł i mówił, co ma zrobić w swoim sklepie, no to my nie mogliśmy mówić spółdzielni, co ona ma zrobić u siebie. To jest na tej samej zasadzie. To nie była własność gminy. I tylko i wyłącznie dlatego ja z tego, co być może trzeba zapytać o to pana prezydenta Grima, bo ja wiem, że on podjął tam działania, bo tam chodziło o zamknięcie parkingu na początku. Ja wiem, że podjął działania zmierzające do tego, żeby ułatwić wtedy panu Zamorze funkcjonowanie tego sklepu. Natomiast no jakby takim, taką, takim, nie wiem jak to nazwać, no gwoździem do trumny, tak? Tego jakby działalności w tym miejscu pana Jana Zamory było to, że pan prezes spółdzielni wypowiedział mu umowę. Po prostu. I co do tego mogli mieć radni? No nic, to nie jest majątek gminy, jeszcze raz powtarzam. Powinien pan Gabriel Dors to wiedzieć.
Pani radna, czas yy, nas trochę nagli. To co, całe ad vocem wyczerpane?
Myślę, że tak.
No to teraz czekać tylko, jak będzie ad vocem do wywiadu z panią.
<laughs> A bardzo chętnie ja znowu przyjdę do adwocem. <laughs> Adwocem do adwocem.
Bardzo serdecznie zapraszam. Będzie nam bardzo miło, od tego jesteśmy jako media. No to bez objawowości.
Wzajemnie.
Żadnych sesji nadzwyczajnych w planach na razie nie ma.
Yy, nie. Znaczy ja nie. <laughs> Znaczy, ja nie planuję.
Nie planuje pani. Dobrze.
Pana prezydenta trzeba zapytać, bo
Pytamy, ale nie chcę przyjąć zaproszenia. Bardzo dziękuję.
szkoda.
Pani radna Ewa Mićka była państwa i moim gościem. Dziękuję, do zobaczenia.
Bardzo dziękuję, do zobaczenia.